Nina musi siusiu.
O, szkolne przedstawienie. Zawsze strasznie się wzruszam. Mój kochany czerwony raczek i mały pękaty kamyczek, który musi iść do ubikacji.
Wcale nie muszę, tylko trochę się denerwuję. Mam powiedzieć coś takiego jak... Muszę iść do ubikacji!
W sztuce tak było?
Nie, ja naprawdę muszę iść do ubikacji.
Dobrze, wyskakuj z kostiumu.
Nie ma czasu!
Wszyscy na miejsca, zaczynamy za 2 minuty!
Przepraszam, czy mogłaby pani zacząć troszeczkę później, żeby moja córka... Frank, zabierz siostrę do ubikacji.
Ale przedstawienie zaraz się zaczyna.
Frank?
Już dobrze. No chodź, Nina, idziemy. O, o.
Potoczę się.
A ja zjadę. Próbuj pierwsza.
Uhu, od tego jeszcze bardziej mi się chce.
Rak odpala silniki. Wru!
A!
A! A!
Nie mogę się zatrzymać! <laughs> Utknęłam. Frank, naprawdę mi się chce.
Ech, nie mogę, nie dam rady.
Witajcie, kochani.
Babcia!
Babcia!
Frank, wracaj tam i przygotuj się do występu.
Dobrze, do zobaczenia na scenie.
A my, wnusiu, pędzimy do toalety.
Kiedy utknęłam?
Mylisz się, kochanie! Toaleta, wytrzymaj!
Nie, nie, babciu, nie zmieszczę się w drzwi!
Kostium się nie zmieści, ale ty tak!
Teraz już wiem, że nie warto zwlekać.
Wszyscy gotowi?
<gasps> Przedstawienie! Babciu!
Nie martw się, kochanie, nie zaczną bez ciebie. Odpalamy rakiety i lecimy!
Tak!
I jesteśmy.
Nina, zdążyłaś!
Kręci mi się w głowie.
Mamo, nie wiedziałam, że wpadniesz.
O, nie podarowałabym sobie takiej okazji. Też kiedyś występowałam na scenie.
Nina, twój tekst.
Trzeba zrobić siusiu, więc po co czekać?
Brawo, Nina! Brawo!
Świetnie, dzieciaki!
<laughs>